Witam, witam was w Skrapiku. No, taki krótki wstęp, no bo co to skrapik, tak? No, witam was w Skrapiku, w kolejnym odcinku Skrapika, więc tutaj widzicie, o, dach już ukończony. Tutaj nawet taki kominek zrobiłem. Dobra, tutaj mamy wszystko. Tutaj ten. Dobra. A to jeszcze weźmiemy. Idziemy, oczywiście jest ten wielki dzień, idziemy na magazyn. Ale to wam jeszcze pokażę, na któryś magazyn idziemy. No tak wygląda góra, tutaj pokój i tak dalej, więc takie, takie jeszcze nieukończone, bo jeszcze trochę zostało, ale przybiorę jedną rzecz, jeszcze muszę wziąć. O, windę mamy nawet, nie wiem, czy była w poprzednim odcinku, czy nie była, wymyśliłem. O, tutaj już zabudowany garaż, fajnie, wszystko oświetlone, dobra. Co ja potrzebuję? Kartę potrzebuję. Dobra, ziemniaków mamy ponad sześćset około. Więc tutaj, o, tutaj dorobiłem do tego jeszcze dodatkowe do cięcia drewna, więc tutaj wszystko elegancko, tu, tutaj jest wszystko. Fu. Tutaj jakaś budowa będzie, ale nie wiem co, jakąś wizję mam, ale dobra. A to czemu pojechało? Nie powinno pojechać, mówię, coś strzelało. Uuu, mówię, coś pykało mi, słyszałem, ale nie powinno. No dobra, już nie będę, nie będę się tym zawracał głowy. Coś właśnie takiego słyszałem na początku, jak odpaliłem sobie, dobra. Na który my pojedziemy budynek? Na ten chyba pojedziemy, prawdopodobnie. Nie, na ten chyba nie pojedziemy, na tamten pojedziemy. Na tamten, bo w tym jak nie, to widziałem, że tam czerwony był, więc... E, o Jezu, ale mną miota. Jedziemy na ten budynek. Jestem w razie, o, w razie co jestem przygotowany. A, niedaleko w razie co, jakby mnie zatłukły, łóżka nie brałem ze sobą. Aby się przydało jeszcze jedno łóżko w razie W zrobić. Zajedziemy tutaj od kamieniołomów, staniemy sobie bezpiecznie. I najpierw to będzie na dwa party podzielone. Kurwa, ale ten silnik wariuje. Tutaj raczej nikt nie powinien mi opierniczyć go. Tak myślę. Auto. Tutaj trochę ogarnięty ten teren jest. Moich możliwości, ale będziemy musieli tutaj... No, raczej będzie jazda jak cholera. Dobra. Dobra, my tutaj zjedzmy sobie tutaj coś, napijmy się, zjedzmy się jeszcze. Dobra. Taki temat. Butlę mam w razie W przygotowaną, jakby był czerwony, żeby nie tracić na niego dużo czasu. Więc zapewne skupiamy się na najpierw wyeliminowaniu niebieskich robotów. To naprawdę będą najpierw w pierwszym odcinku tutaj będziemy eliminować po prostu, wyeliminujemy po prostu te roboty dookoła budynku i w następnym odcinku wejdziemy po prostu do środka magazynu. Bo w jednym odcinku nie uda mi się ogarnąć dziesięciu rzeczy.
Myszka mi, muszę myszkę nową kupić, bo mi coś już ten przycisk właśnie z prawej strony nie działa prawidłowo. Musimy bardzo się wsłuchiwać, co się dzieje. Gdzieś tu są. O cholera. Kurwa. O kurwa. O jebane, będziemy się ganiać teraz. No i już dostaliśmy, ale mnie zaskoczyli. Zaskoczyli mnie po prostu. Także ich headshotem bierze się. Słuchajmy. Nie sądziłem, że to dwóch aż będzie. Bo to jest wszystko przez tego cholernika. Tu komu cisza jest. O. Dobra, mamy. To na pewno w tym skrapiku to by się przydał jakiś pancerz. O, mamy skrzynię. Oczywiście bierzemy. Dobra, to możemy wziąć. Przydadzą się baterie, nie mówię, że nie. Chemię na razie nie będę brał, nie będę sobie zabrudzał. Stój, żeż. Patrz.
Oczyścimy, naprawdę muszę się teraz skupić, ludzie. Więc muszę się trochę skupić, żeby oczyścić. O. No i chuj, zginąłem, bo go nie trafiłem za pierwszym razem. No, no i, no i to jest takie właśnie. No cóż się poradzi. Nic się nie stworzy. A weźmiemy na drogę, żeby w razie W. No tutaj mam jednego w zapasie. Żeby się zregenerować. No cóż poradzimy, no, no, no kto to by się spodziewał, no ja po prostu moja błąd, nie, nie wcelowałem go, więc wiedziałem, że tak będzie. No ale dobra, tego już mamy zdjętego, w razie co kolejne zdejmiemy. No i tyle, no cóż mogę wam poradzić, powiedzieć, tak? Hmm. Wiedziałem, że tak będzie i dlatego chcę to rozłożyć na dwa party, bo coś czuję, że no trochę popadam trochę na, na, na buzie, można powiedzieć, nie będę brzydko mówił, tak? Więc trochę na pewno nie będzie łatwo, a nie będę cięć robił, żeby wam co pokazać, jaki ja jestem zajebisty w tą grę, tak? No nie będę, niestety, no. Nie jestem... Mój błąd, że <laughs> dwa razy nie wcelowałem głowę na mój. Mój jedyny błąd. Myślałem, że tam czerwony jest. Tak się już mówię, o ja pierdolę, mówię. To muszę od drugiej dupy iść strony, za przeproszeniem. Dobra, tutaj może zajdziemy. Mamy trochę tego ziemniaczków. No na pewno jeszcze za dziesięć razy zginę, znając życie, tak? Muszę zobaczyć, czy jakaś modyfikacja, żeby samemu się ożywiać, czy istnieje. Dobra. Czy komenda jakaś, czy co? O, można też ściągać. A tutaj. Dobra, jedziemy dalej. Jebana myszka. Kurwa.
Za daleko jest. Dobra, mamy kolejne. Szybkie przegrupowanie. Sprawdźmy teren. Idź spać na wieczny odpoczynek. Dobra. Może komu cisza by była. A i to też chyba można rozbierać. Można? Można. Ja pamiętam, że z tego coś budowałem. To się może przydać. Dobra. Patrzymy dalej, czyścimy ten teren. Jest gdzieś. Kurwa, nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie on jest nawet, ale jest. Ja go słyszę. W środku jest. Tylko gdzie? Przyjdziemy, to pozbieramy na pewno ten metal. Nie mówię, że nie. Przyda mi się do budowy. Jakikolwiek.
Jest, kurwa, gdzieś. Ale gdzie on jest? Gdzieś mnie namierzył już. Kurwa, ja go nie mogę namierzyć. I go też namierzyłem. Co to mamy? O, do picia może coś się przydać. Mówię, że nie. Dobra. Słuchamy dalej. Kurwa, gdzieś jeszcze jest. Jest na pewno. Trafiłem dziada? Trafiłem. Mamy trochę do rozbiórku i te konstrukcje metalowe też są. Dobra, te skrzynki to później poogarniam. Tutaj tego już miejsca dużo nie mam, tak? Hmm. Dobra, mamy kolejnego. Chyba kółko już zrobiłem, można powiedzieć. Prawie. Tutaj chyba też już byłem. Ja stąd w ogóle przylazłem. Chyba może pójdę się trochę rozładować. Gdzieś tu auto powinno stać. Od tej strony, żebym zaszedł.
O ty kurwa, mnie na tylca weszłeś. Jebany. Czekaj, tam gdzie ja mam auto? Z tej strony chyba zajechałem. Kurwa, o tam, tylko który gdzie ja mam auto? Tutaj mam gdzieś auto, jest tutaj, dobra. Tutaj się zgubił auto. W sumie już mogę bliżej podjechać, bo oczyściłem tu teren. Dobra, poprzerzucajmy to, co nie potrzebujemy. To tutaj, to tutaj. To musi zostać, to przerzucajmy. W razie co niech zostanie tutaj. Dobra, idziemy. Dobra, no cóż, o, mam siedemnastą minutę. Tu dobrze czerwonego nie było. Dobra, raczej chyba już nic nie powinno być. No, no czekaj, tam muszę ten klucz wyciągnąć tutaj. Dobra. Ja mam nadzieję, że oczyściliśmy ten teren ładnie, żeby nie było niespodzianek, więc zaraz zginęliśmy. Czerwonego na całe szczęście nie było. Dobra, no i jedziemy na górę, no. No i to będzie hardcore moim zdaniem. Z tą górą, ale to już zobaczycie w drugim odcinku kolejnym, bo ja tu raczej tylko na odcinki teraz będę nagrywał, nie będę nic tu budował. Idziemy coś innego. Ciemność, zobaczymy jak się otworzysz. Będzie hardcore na pewno.
No i sami słyszycie. No to już będzie ogień. Ale ich tu łazi. Ja pierdź. Tu jest wszyscy. A tutaj będzie. O kurwa, od razu dwóch będzie. Dobra. No to wam powiem, że będzie ciekawie. Będzie jazda. Dobra. No cóż, ja tutaj z wami się żegnam. Ja też tutaj odłączam w tym momencie. Chyba raczej mogę wyjść z tej gry, mam taką nadzieję, więc do zobaczenia w drugiej części z magaz- podbojów magazynu. Oj, nie będzie łatwo, nie będzie.